Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski, mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania astrologicznego raportu na nadchodzący tydzień. Tydzień z takim właśnie zimowym akcentem, który miał miejsce ostatnio. Bardzo nietypowym. No nietypowym. W listopadzie śnieg nie jest niczym zaskakującym i zdarzał się już wiele razy. No ale tak, nie wiem, chyba z 10-15 lat na nizinach w Polsce śniegu raczej o tej porze nie było. Więc to jest taki, no trochę ewenement. Ale taki bardzo ciekawy i pokazujący, że pogoda ma swoje różne fazy i możemy się nieraz jeszcze zaskoczyć i może zima też nas zaskoczy, zobaczymy. Może być ciekawie. O tym zresztą piszę w horoskopie na rok 2025. Właśnie ruszyła przedsprzedaż tej niebieskiej mojej książeczki, którą doskonale znacie, więc ci wszyscy, którzy interesują się, ciekawi ich, co będzie w 2025. I w pogodzie, i w gospodarce, i w polityce, i w biznesie, i w mediach, i w kulturze, i we wszystkim. Więc zapraszam Was do lektury. Sprzedaży regularne będzie od 4 grudnia, ale już można, tak jak powiedziałem, w przedsprzedaży zamawiać. Ale warto do tego sobie dorzucić jeszcze astrokalendarium na rok 2025, czyli kalendarz astrologiczny mojego autorstwa. Będzie komplecik fajny do czytania. Przy okazji też zachęcam Was, żebyście weszli na sklep internetowy na solarius.pl, bo przecież mamy Black Week do piątku. Niektóre wybrane pozycje aż o 60% obniżki. Książki, kursy astrologii, tarota, jak najbardziej zapraszam. Warto wejść na sklep na solarius.pl. Atrakcyjne ceny do piątku włącznie. Co nas ciekawego czeka w tym tygodniu? Takim trochę właśnie przedzimowym, bo to jest przedzimie. W Polsce, w naszej części świata mamy 6 pór roku. Właśnie jedną z nich jest przedzimie, przedwiośnie i przedzimie. Nie tylko 4 te główne. Przedzimie, taki czas między jesienią a zimą, jeszcze to nie jest, już to nie jest jesień, jeszcze nie jest zima, czyli znak zmienny strzelec. Bardzo nam to, że tak powiem, pasuje do tej idei. Co ciekawe nas czeka w tym tygodniu. We wtorek Merkury wkracza w ruch wsteczny. Jest to jeden z takich klasycznych, ulubionych tematów do straszenia, którymi lubią straszyć astrolodzy. Może nie wszyscy tacy, może powiedzieć lifestyle'owi astrolodzy na mediach społecznościowych, że coś strasznego, złego się będzie działo, bo Merkury się w ruch wsteczny przechodzi. To się dzieje 3 razy w roku, na 3 tygodnie, więc nie jest to może jakieś niezwykłe zdarzenie, rzadkie bardzo, często się zdarza. Co z tym Merkurym? W dawnej astrologii uważano, że retrogradacja planety niejako ją uszkadza, czyli szkodzi jej. Mówiąc najogólniej, jest to dla niej niekorzystne. Retrogradacja powoduje, że planeta działa nieefektywnie, błędnie, szkodliwie, negatywnie. No dzisiaj tak nie patrzymy na to dosłownie, ale na pewno Merkury w retrogradacji może zaburzyć pewne procesy mentalne, poznawcze, myślenie, analizę informacji, rozumienie pewnych zdarzeń, procesów i zjawisk. Nie, oczywiście nie tragizujmy, nie traktujmy tego jako jakiejś nadciągającej katastrofy, bo to się nie potwierdza w jakiejś tam, nie wiem, w gospodarce, w mediach. To nie jest tak, że nagle się wszystko sypie i wali. Oczywiście indywidualnie każdemu z nas mogą się zdarzyć jakieś dziwne, nieprzyjemne sytuacje, jakieś błędy, pomyłki, że coś się po prostu nie idzie jak trzeba, bo to właśnie funkcja Merkurego związana z zarządzaniem informacją, analizą informacji, mediacjami, negocjacjami, podpisywaniem umów. Czyli no, warto się zastanowić, jak będziemy mieli jakieś super, hiper okazje finansowe, biznesowe, czy aby na pewno to nie jest jakiś coś podejrzanego albo potencjalnie szkodliwego, bo możemy po prostu wtopić, popełnić błąd. To są też techniczne błędy, jakieś pomyłki i tak dalej. We środę Słońce w trygonie z Marsem. Obie planety mają, ich funkcją jest zarządzanie energią. O ile Słońce traktujemy jako taką energię osobistą, o tyle Mars kojarzy nam się z takim doładowaniem, dopalaczem, jest takim boosterem, takim no dopalaczem energii. Jego działanie sprawia, że my no tak mocniej, intensywnie wszystko się odbywa, bardziej, bardziej radykalnie, bardziej dynamicznie, bardziej ostro, bardziej zdecydowanie. Dlatego Mars pomaga pokonywać trudności, pokonywać różne przeciwności, pokonywać różne blokady, ograniczenia naszego ciała, duszy, psychiki, podświadomości. A zatem ten harmonijny aspekt między obiema planetami sprzyja naszym działaniom poświęconym aktywności, walce, rywalizacji. To nie chodzi tylko o walkę taką bardzo dosłowną, sport, jakieś działania bardzo takie ofensywne. To jest bardzo też pomocne i przydatne w obszarze pracy, no w obszarze wszędzie tam, gdzie potrzebna jest odporność psychiczna, na przeciążenia, stres. To też nam się przyda. W niedzielę nów Księżyca w znaku Strzelca. Znów nam się kojarzy pozytywnie, dlatego że to jest szansa na to, żeby coś uruchomić, zacząć, wystartować, odpalić jeszcze raz, naprawić stare błędy, wyjaśnić coś, uzdrowić sytuację, zacząć z nową energią, z nową mocą, z nowymi działaniami. Więc znów jest z założenia czymś pozytywnym, chociaż w starożytnej astrologii wcale tak nie było. No ale dlaczego? No bo wtedy energia Księżyca jest słaba, niewidoczny jest, a wtedy jest najsilniejsze Słońce.
Ale oczywiście my nie traktujemy tego takimi tradycyjnymi kategoriami. Dla nas jest to szansa na uruchomienie czegoś, a to jest strzelec, czyli rzeczy, które są dalekosiężne, dalekowzroczne, mają tą energię takiego optymizmu, patrzenia w przyszłość, długoterminowego planowania, bo z tym też kojarzymy strzelca. Czyli to jest szansa, żeby po prostu uruchomić coś nowego, co będzie miało swój taki wymiar dalekosiężny. Wiedza, nauka, edukacja, myślenie, zarządzanie informacją, to wszystko może być świetną szansą właśnie na tym nowiu, który będzie w niedzielę. I wiadomo, no, tego typu procesy nie zawsze od razu będą miały efekt, więc bądźmy cierpliwi. Strzelec działa dalekosiężnie, długoterminowo, więc pewne rzeczy, które zasiewamy dzisiaj, będą miały wzrost dłuższy, czasem nawet i wielo miesięcy, a może i lat. Nie wszystko przecież od razu musi przynosić efekty, no ale cierpliwość zawsze jest wynagradzana, a cierpliwość nie jest mocną stroną strzelca, zresztą jak wszystkich znaków ognistych, więc tutaj taka ciekawostka, że przecież strzelec to znak zmienny, ognisty, dynamiczny, a znaki ogniste nie słyną z cierpliwości, więc działania, które podejmiemy, różne decyzje też mogą mieć taką słabość pewnego rodzaju tutaj i nieefektywność, która może być związana z niecierpliwością, z pośpiechem. Jeszcze raz przypominam o tym, że w ramach Black Week od poniedziałku do piątku na wybrane produkty do 60% obniżka cen. Zapraszam serdecznie do sklepu. Warto zobaczyć sobie swoje jakieś ciekawe tematy, książki, kursy. Astrokalendarium w sprzedaży już na rok 2025 i przedsprzedaży horoskop na 2025, ta niebieska książeczka. 29 w piątek, wieczór wróżb andrzejkowych. Ci wszyscy, którzy lubią karty, ale nie tylko, bo to mogą być i runy, i inne techniki, jakieś karty anielskie, zwykłe karty. Po prostu lubią wróżby jako taką trochę zabawę, więc to będzie trochę zabawa, jak tutaj po prostu coś możemy ciekawego zrobić, ucząc się przepowiadania przyszłości przy pomocy kart. Będzie to bardzo sympatyczne zdarzenie. Pamiętajcie, spieszcie się, bo to już w piątek zamykamy niedługo listę, więc zapraszam tych wszystkich, którzy lubią zabawę w przepowiednie, lubią zabawę w kartomancję albo w jakieś inne techniki prognostyczne. W piątek 29 online mamy warsztat na stronie na solarius.pl, na Facebooku też, wszędzie informacja jest na ten temat. W ramach tego wieczoru wróżb andrzejkowych dodatkowa jeszcze do końca listopada również promocja na kurs Tarot Magiczny, czyli skąd się wziął tarot, jakie są jego korzenie, źródła, Do czego tarot służył początkowo? Z czym się go wiąże, kojarzy? Co tarot ciekawego może powiedzieć nam o naszych archetypach, wzorcach, mitach, kulturze? Skąd się wziąły? Relacja tarota z astrologią, magią, kabałą, numerologią. Takich bardzo wiele interesujących tematów, które są warte do omówienia, więc właśnie w ramach tego wieczoru wróżb andrzejkowych taką właśnie propozycję mam dla Was, więc serdecznie zapraszam, zapisujcie się w piątek. Fajna zabawa, w zeszłym roku też tak było fajnie. Więc fajny czas, ciekawy czas. Ten piątek, ten nów bardzo mnie, bardzo, bardzo mnie ciekawi, niedzielny. Zobaczymy, jak to się poukłada, jakie będzie miało swoje konsekwencje. Dziękuję serdecznie. Zapraszam za tydzień.